W zasadzie to od samego początku, od jak powstała w latach siedemdziesiąt dwa czy trzy. No jak, jako młody chłopak, który chciał <laughs> grać w piłkę, o. No to było u nas, to wiecie panowie, jak to było, że każdy młody chłopak dawniej to tylko piłka. Ktoś zawiązywał to, yy, tam Maniek Przebinda był, który to prowadził z początku. No i graliśmy w tej C-klasie, takie tam wyniki były, to były. No i, no i, i, i tam graliśmy przez ileś lat. To zawodników to było Staszek Karaś, Józef Łęcki, Władek Dominiarczyk, yy, Staszek Grzesiak, Józef, Józef Łęcki, Józef Łęcki, Domeczek, no, Staszek Suchan, yy, Józef Dominiarczyk.
Księża.